Cześć, z tej strony Lakota Joe i witam was w kolejnym filmie na moim kanale z gry Empire Earth dwa Władza Absolutna. W dzisiejszym filmie omówimy sobie kolejną epokę, czyli epokę cyfrową, która jest już tutaj nam z kolei trzynasta. Jest ona epoką tak naprawdę tutaj współczesną, tak, to są nasze czasy, to jest gdzieś tak mniej więcej powiedzmy przełom dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, gdzieś tak powiedzmy od lat osiemdziesiątych do mniej więcej tych czasów współczesnych tych rzeczy, czyli tam jak została wydana, to są powiedzmy tak lata dziesiąte dwudziestego pierwszego wieku. Tak jak my tutaj widzimy, mamy tutaj nowoczesne czołgi, mamy tutaj nowoczesny sprzęt wojskowy, piechotę, oddziały tutaj różne szturmowe, dalej uzbrojone też w karabiny maszynowe i też gdzieś powinny być tutaj moździerze. Mamy nowe samoloty, mamy nowe Nowe, w ogóle tutaj nowy typ jednostek, mianowicie śmigłowce, tego nie mieliśmy w poprzedniej epoce, bo tego wtedy nie było jeszcze. Nowe, nowe te okręty, pancerniki nowe i tak dalej. Po prostu tak, jak mówię, to są nasze mniej więcej czasy współczesne, tak mniej więcej początek, tak przełom dwudziestego dwudziestego pierwszego wieku. Tutaj mamy taką piechotę uzbrojoną w karabiny automatyczne, to są... Ja coś takiego, szczerze mówiąc, słuchajcie, gdzieś widziałem w jakimś kraju latynoamerykańskim. Możliwe, że w Meksyku albo w Peru. Gdzieś tutaj jakieś oddziały mają takie mundury i taki karabin bezkolbowy. To jest... Nie wiem, jaki to jest model, ale coś takiego gdzieś widziałem. Tak czy siak, widziałem to w, na wyposażeniu jakiejś armii właśnie, właśnie z tamtych stron, tam z Ameryki Środkowej lub Południowej, bo my cały czas gramy Inkami. Już tutaj tłumaczyłem, na czym to polega. I tak, tutaj jest jeszcze taka jedna y, nowość, to miałem wam powiedzieć, to chyba najbardziej będzie was w sumie interesowało. No tutaj możemy, mieliśmy już wprawdzie w poprzedniej epoce możliwość zrzucania ładunków jądrowych z samolotów. Y, patrz tutaj, porównaj sobie z bombowcem, który zrzucił y, bombę na Nagasaki, na Hiroshimę, bo poprzednia epoka to była tak mniej więcej druga wojna światowa. No tutaj możemy teraz y, tworzyć właśnie w takich specjalnych silosach rakiety nuklearne i zaraz sobie te rakiety tutaj przetestujemy tutaj na tej chińskiej armii. Aha, ona nam się nie wytworzyła. O kurde, no to trzeba będzie coś tutaj... Coś tutaj trzeba będzie rozwalić, to na przykład. O, i teraz nam się wytworzyła, bo po prostu tutaj kosztuje ona cztery punkty populacji, a to już miałem zajęte, więc to przez to. Dobra, spróbujemy tutaj właśnie się pozbyć tej armii przy okazji. Tutaj macie, tak to właśnie wygląda, jak ona startuje. To jest chyba rzecz, którą najbardziej lubią w tego typu grach gracze. Najbardziej lubią właśnie nukować, czyli właśnie zrzucać te pociski jądrowe. A tutaj wypadałoby na to zrzucić, bo tutaj jest tyle wojska. Buf, nie ma wojska. Udało nam się bez interwencji jakiejkolwiek te oddziały tutaj zlikwidować. Co więcej, mamy tutaj też coś takiego, że jak uderzymy w dane miejsce, to później jednostki są skażone i po prostu uciekają wtedy życie i one po jakimś czasie tam giną, jeżeli tutaj z tej skażonej strefy nie wyjdą. Ale to ich bohater tutaj wszedł w to miejsce, tutaj pokazuje, że opad radioaktywny, tutaj też jest, te czołgi też są zakażone. No i dobra, a my w dzisiejszym filmie jednak zajmiemy się czymś innym, bo ja tak zaatakowałem tę wyspę. Ja dzisiaj chciałbym przede wszystkim zaatakować tutaj tę sąsiednią, bo już tutaj ładnie, ładnie tutaj przeczyściliśmy właśnie. Tutaj te wszystkie niebezpieczne rzeczy poszły, zostały zniszczone, to warto byłoby tutaj się wyładować na tej wyspie. Tego weźmiemy tutaj chłopaków.
Weźmiemy chłopaków, ładujemy tutaj na te łodzie. Dobra, wyładujmy się tutaj na tej wyspie. Uwaga, bo to jest wroga armia jeszcze. Gospodarkę włączmy sobie wojenną. Przejęliśmy tak w ogóle tutaj tę te, koronę, na przykład nie należała do nas. Spróbujemy tutaj zaatakować, bo tutaj najbardziej, najgorzej tutaj jest właśnie z Chińczykami. Oni tutaj największy rumor mi robią, to chciałem tutaj się pozbyć. Chociaż w tej chwili Masajowie najbar-, najdalej chyba stoją, to są Masajowie. Oni najbardziej tutaj chyba stoją technologicznie w tej chwili. No i dobra, wyładowaliśmy się. No tutaj szybko rozwalcie to. Wieżyczki. Przeciwlotniczy sprzęt też proszę zneutralizować. A my za ten czas też weźmiemy tutaj... Tutaj jest właśnie fajna taka rzecz, tutaj jest do pokazania, mianowicie tak zwany samolot desantowy. Na czym on tutaj polega? Polega to na tym, że to jest no, samolot, który tam kosztuje tam ileś punktów populacji. Coś tam on ma w sobie. Ale ma on tutaj zadanie specjalne, on tutaj nie, w ogóle nie bombarduje, a nie zrzuca tutaj żadnych pocisków, tylko po prostu transportuje tutaj żołnierzy takich samych jak, jak ci tutaj. Tych możemy szkolić, oni przed chwilą wspominałem, ich możemy szkolić w koszarach, ale on tutaj y, po prostu ma ich w sobie i może tutaj taki spadochroniarzy nam spuścić. On już był w poprzedniej epoce, ja tam tego nie zdążyłem pokazać, opowiedzieć, na czym to polega. O, widzicie? Już mamy spadochroniarzy tutaj. Bo spadochroniarze to już była jednostka, która istniała w epoce atomowej, czyli podczas drugiej wojny światowej. Poprzednio byliśmy na poziomie drugiej wojny właśnie. Podczas drugiej wojny światowej między innymi właśnie spadochroniarze byli w chwili, kiedy wylądowali alianci w Normandii, to ci już zostali wypuszczeni tam dalej za linię wroga i tam zaczynali działać. To były takie pierwsze jakby oddziały specjalne tutaj. A kurde, tutaj jest przecież ta jeszcze forteca. Trzeba będzie ją zbombardować. Gdzieś tu były samoloty, czekajcie, o, są bombowce, świetnie. Tutaj je przysilemy w to miejsce. Wytworzyła nam się nowa rakietka? Wytworzyła się, to nie wiem. O też yy, właśnie to, co mówiłem, o, o takie oddziały, pierwsze oddziały spadochroniarzy to już były właśnie w tamtych właśnie czasach podczas drugiej wojny światowej. Poprzednia epoka to była druga wojna światowa i tego nie po prostu nie zdążyłem pokazać, to chciałem to w tej epoce po, y, zrobić po prostu. To jest ta forteca jeszcze, ale to tutaj flagę morską zdobyliśmy świetnie. I trzeba będzie się tutaj z rozwojem epok trochę pośpieszyć. W tym odcinku zajmiemy tę wyspę. Już lecą samoloty nasze, świetnie. Ale panowie, kurwa, oni to rozwalili mi. Sorry, że klnę. Oni znowu rozwalili tutaj ten budynek główny. Niedobrze. Dobra, będziemy tutaj teraz walczyć. Zajmiemy im te... Tutaj im tą właśnie wyspę. Żeby te samoloty zaś tam za daleko nie poleciały, tego się trochę obawiam. No dobra, przeczyściliśmy ich. Świetnie. Tu gdzieś byli wieśniacy, mi się coś wydaje, tak? Byli gdzieś tutaj jacyś chyba. Byli i się zbyli, bo ich nie widzę.
Dobra, śmigło z robotnikami doleciało. Tutaj będziemy mogli teraz spokojnie pobudować wszystko, co trzeba. I też dobrze byłoby od razu... Nie wiem, po co oni tutaj wieśniaków przysłali. No i byłoby dobrze też od razu zająć tę wyspę. I tak też za chwilę zrobimy. Tylko zrobimy sobie to samo, co przed chwilą, mianowicie uderzymy tutaj w to miejsce, żeby zneutralizować wojsko, ale to za chwilę. Dobra, i byłoby dobrze teraz przejąć tutaj tę wyspę, drugą od Chińczyków. A zrobimy sobie tak, tutaj mamy całą flotę. Będziemy ich tutaj odcinali z tejże strony, tutaj niech przypłyną. Tu weźmiemy stąd tych, te okręty, których jest jak na lekarstwo. Tutaj żeście widzę coś wybudowali, ale niestety niewiele to nam daje. Mam też tutaj dosyć dużo samolotów. Tu są bombowce. A tutaj w kilka, tam trochę wojska musiałem zlikwidować si-, siłą rzeczy, żeby mieć tutaj więcej, więcej populacji na to wszystko. Tutaj jakoś trzeba będzie im tutaj skutecznie walnąć w to, co najbardziej stanowi dla nas zagrożenie, więc zrobimy to w ten sposób, że przede wszystkim no, ten port. Budujemy port. O. To, i później tutaj to, i później poniszczymy, tam też widziałem, są te przeciwlotnicze. Naszych okrętów zaś stanowi tutaj rakieta Ziemia-Morze i trzeba będzie się pośpieszyć, posłuchajcie, bo chciałem tylko w tym odcinku tę epokę pokazać. Aha, jeszcze nie powiedziałem wam tego, że, da, że żeby mieć tutaj niektóre jednostki na tym poziomie rozwoju, musimy tutaj wybudować e, kopalnię uranu. Uran możemy pozyskiwać, to nie wiem, czy to mówiłem w poprzednim odcinku, możliwe, że tak, w takim tutaj wie-, wiertrze, które może sześciu ludzi pomieścić maksymalnie. Co jeszcze miałem powiedzieć, ale teraz, kurde, jak to zrobić tutaj? Dobra, nieważne, teraz będziemy tutaj likwidowali wszystko po kolei. No tak jak mówię, tutaj trzeba będzie po prostu przeczyścić im to wybrzeże. Zaatakować tutaj te wojsko. Dobrze byłoby, gdyby to wojsko tak stanęło w jednym punkcie, to byśmy je tak zlikwidowali jak poprzednio. To byłoby dobre. A tutaj to są porty od tych tutaj, Zulusów, nie? A to są chyba Zulusi. Żółci to są Zulusi. Trzeba będzie na to teraz uważać z tej strony też. Dobra, tutaj jest w miarę przeczyszczone, tylko to mi się jeszcze nie podoba. Tutaj stoi to, ale już tego chyba nie sięgniemy. Dobra. Robimy w ten sposób, że wyznaczamy misję tutaj i tym też wyznaczamy misję tutaj w to miejsce. A was, chłopaki, chwilowo wezmę i zapakuję tutaj w te,
Powiedz tylko słowo. Oczywiście.
na te transportowce. I zobaczymy. Może nie trzeba będzie ryzykować ataku armią.
lądową. Wojsko lądowe może nie będzie angażowali. O ile te, o ile właśnie lotnictwo się tutaj spisze. Dobra, mamy akurat tutaj, mogę sobie wybrać doktrynę przewagi, to wszystkie myśliwce, nie to bombardowanie, o, doktryna bombardowań strategicznych, to byłoby dobre. I tutaj widzę, że pierwszy przyleciały właśnie desantowce. No to teraz od razu tutaj wypuścimy sobie tych żołnierzy. Nie wiem, czy wspominałem o desantowcach, chyba tak. Dobra, mamy tutaj żołnierzy, spadochroniarzy. Oni tutaj zrobią rumor porządny. Dobra, widzę, że tutaj są głównie te już. Mniej już tutaj jest tych przeciwlotniczych rzeczy, to teraz trzeba będzie uderzyć z tejże strony. A, dobra, niech będzie, ja wyślę tutaj tych, te jednostki lądowe. Jak już spadochroniarze wylądowali, tak jak mówiłem, spadochroniarze byli w poprzedniej, albo i nie mówiłem. Spadochroniarze byli w poprzedniej epoce, tylko że w poprzednim odcinku zapomniałem o nich wspomnieć. Już pierwsze oddziały specjalne lądowały podczas drugiej wojny światowej. Już w Normandii lądowali alianci, a ci już gdzieś tam na tyłach wroga byli i walczyli z Niemcami, gdzieś tam powoli rumor im robili. Także to jest jak najbardziej wynalazek jeszcze z poprzedniej epoki. A dzisiaj dopiero, dziś dopiero odgrywają też ważną rolę dzisiaj strzelcy, spadochroniarze i tak dalej. Dobra. Znowu tutaj wybierzemy sobie gospodarkę wojenną. Ale nie, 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 panowie, tym razem postarajcie się nie rozwalić tego gówna.
Trwa to żwawo.
Tylko zrobimy w ten sposób, że to przejmiemy, bo potem traci się tylko czas. Od razu można przejąć budynek i jest git. Dobra, wespół z lotnictwem udało nam się tutaj fajnie to rozegrać. Naprawdę fajnie to nam poszło. To teraz trzeba będzie zaś z kolei uważać, żeby tutaj, no, flota widzę chyba oberwała. No, to jest, to jest ciężko, bo oni tutaj po prostu mnie przeskrzydlili z tej strony i to nie jest taka łatwa sprawa, słuchajcie. A ten zniszczymy, bo potrzebuję więcej, więcej tutaj wszystkiego. Gdzieś miałem chyba... Tu są koszary. No to dobra, to tutaj potwórzmy jeszcze trochę piechoty, chociaż już piechota w tym okresie nie odgrywa takiej roli. Tu też byłoby dobrze budować koszary.
Co mam zrobić?
Tutaj mi też trochę rozwalali tych rzeczy w międzyczasie. My zaatakowali tutaj. Dobra, to rozwalcie, to rozwalcie. Ewidentnie tamto też.
No i co? I będziemy chyba kończyć powoli ten odcinek, bo oni tutaj to przejmą za chwilę. Dobra, już prawie. jeden procent lojalności. Dobra, i przejęliśmy właśnie. Udało nam się przejąć tutaj to terytorium. I tak myślę, że na tym yy, przejęto budynek tutaj nie pisze, że został wyeliminowany. Jeszcze Chińczyków nie pokonaliśmy. Przecież to ich ostatnie terytorium. No dobra, mniejsza, tak czy siak, no udało nam się tutaj przejąć te terytorium i uważam, że to już jest dobry moment, żeby zakończyć sobie ten odcinek. Każdemu, kto to obejrzał, dziękuję za uwagę. Jeżeli się podobało, to zostaw łapkę w górę. W następnym odcinku, na tym momencie generalnie historia ludzkości jako taka się kończy. Ale następne epoki to już będzie przyszłość, bo to jest współczesność, to co mamy, no nie to co było tam, to co mówiłem w poprzednim odcinku, że tam mieliśmy pierwszą wojnę światową, a to wielce się nazywało, słuchajcie, współczesność. To nie była współczesność, współczesność jest teraz, bo to jest tak jakby właśnie dwudziesty pierwszy wiek. I tak jak mówię, historia tutaj ludzkości się kończy na tym etapie. Teraz już będzie futurystycznie, ponieważ to będzie przyszłość, będą dwie kolejne epoki, epoka genetyki i syntetyki, te epoki sobie pokażę w następnych odcinkach. To już będzie bardziej zaawansowana technologia, totalne tutaj, fa-, takie totalna fantastyka, się takie science fiction z tego zrobi. Tak więc jeszcze raz dziękuję każdemu, kto obejrzał, trzymajcie się, cześć.